Przed obiektywem rewers monety 5-złotowej okresu II RP z Nike. Bardzo lubiana, ceniona i ładna pozycja, charakterystyczna, którą każdy kolekcjoner pragnie mieć. Natomiast za kamerą z drugiej strony przede mną specjalizowany katalog monet polskich XX i XXI wieku pana Jerzego Chałupskiego, gdzie czytamy: 5 listopada 1927 roku prezydent Rzeczpospolitej wydał rozporządzenie w sprawie zmiany ustroju pieniężnego. Artykuł 4. Monety srebrne po 5 zł wybijane będą ze stopu zawierającego na 1000 części ogólnej wagi, 750 części srebra i 250 części miedzi. Waga monet po 5 zł wynosi 18 gramów, średnica 33 mm. A dalej, opuszczając fragment, czytamy: 6 lipca 1928 roku minister skarbu ustalił wzór monety srebrnej wartości 5 zł. Autorem projektu był Edward Wittig. Postać kroczącej bogini zwycięstwa wziął z własnego projektu pomnika wolności i zwycięstwa, który miał stanąć w Gdyni. I tutaj pan Jerzy prezentuje zdjęcie tegoż pomnika. Mamy rzeczywiście Nikę, która wygląda tak, jak ta właśnie z monety. Katalog szczerze polecamy, ponieważ jest to naszym zdaniem w tej chwili podstawowe źródło informacji na temat polskiego mennictwa XX wieku, czy XXI również. I chyba zdecydowanie wykracza poza informacje zawarte w typowych katalogach, cennikach dostępnych na rynku. Ta pozycja zresztą nie tylko w książkowej wersji dostępna, notabene w tej wersji dość trudna do zdobycia, ale również możliwa do ściągnięcia w internecie za niewielką opłatą w wersji PDF. Proszę Państwa, ilość informacji zawarta w tym katalogu, ich wiarygodność w odwołaniu się do źródeł jest naprawdę duża i zdecydowanie często zmienia spojrzenie na niektóre zagadnienia z mennictwem z tego okresu, chociażby na kwestię nakładów monet, ponieważ Nike 5 zł istnieje w rocznikach 28, 30, 31, 32, a tutaj to, co widzimy tabelkę, jest to tabelka z katalogu Janusza Parchimowicza, standardowego i popularnego katalogu monet polskich. Obok na żółtej karteczce liczby napisane są to informacje o nakładach zaczerpnięte z katalogu właśnie pana Jerzego. Jak Państwo zdążyli zauważyć, liczby te dość znacznie w niektórych przypadkach się różnią od siebie i różnice te nasza codzienna praktyka poniekąd potwierdza, ponieważ proszę spojrzeć na pierwszą pozycję. Każdy, kto zbiera, zaczyna zbierać monety drugiej RP, dość szybko będzie chciał mieć Nikę i chcąc mieć Nikę, zazwyczaj to będzie egzemplarz z rocznika 28 z Mennicy Warszawskiej I tutaj mamy w katalogu 7,5 miliona nakład podany. Zdecydowanie trudniej zdobyć egzemplarz bez znaku mennicy, wybity w mennicy Brukseli. Ale no dlaczego tak, skoro w katalogu jednak widzimy nakład wyższy 10 milionów sztuk. Pan Jerzy zmienia te dane. Podaje dla Warszawy prawie 12 milionów, utrzymując Brukselę na poziomie 10 milionów. I tutaj znajdujemy potwierdzenie tego w obiegu, bo rzeczywiście łatwiej zdobyć Warszawę, trudniej Brukselę, a aktualnie chyba nawet bardziej rozwarstwiły się te różnice. Jeszcze wyraźniej zmiana nakładu dotyka rocznika 30, gdzie z prawie 6 milionów pan Jerzy koryguje ten nakład na 2,5 miliona sztuk. Nie zmieniając nakładu rocznika 31, drastycznie zmienia to w przypadku rocznika 32 z 3 milionów, podając na zaledwie 104 tysiące. Rocznik 32 jest rocznikiem intrygującym, magicznym, tak naprawdę nie do końca wiadomo, ile tych monet, dlaczego jest tak rzadką monetą, ile tych monet jest w obiegu. Ciężko tutaj w ogóle poznać jakieś konkrety. Pan Jerzy również u siebie w katalogu nie uzasadnia nakładu 104 tysiące sztuk. I skąd informacja o wcześniejszych ponad 3 milionach? Gdybając teraz na szybko, wydaje mi się, że być może 3 miliony to była ilość zakontraktowana monet do wybicia na rocznik 32, a 104 to prawdopodobnie ta, która została realnie wybita przez mennicę, co nie zmienia faktu, że i tak, i tak większość tych monet z powrotem trafiła do tygla i została przerobiona na wzór nowej monety, ponieważ rocznik 32 to już jest rok, w którym władze myślą o zmianie, kolejnej zmianie ustroju pieniężnego. Już w sierpniu wychodzi dekret, informacja o nowym wzorze monety 10-złotowej, która będzie teraz według tego projektu, a informacja o nowej 5-złotówce pojawia się w monitorze 28 listopada 1932 roku. Zdecydowanie zmieniają się parametry nowej monety, czyli moneta 5-złotowa z wcześniejszych 18 gramów zmienia się na 11 gram. Zapada decyzja o przetopieniu i wycofywaniu z obiegu starszych monet, co jest zupełnie naturalne zgodnie z prawem Kopernika, że gorszy pieniądz wypiera pieniądz lepszy. Jeżeli nie zrobiłby tego rząd, to w sposób naturalny szybko by się to stało na rynku, ponieważ bez sensu jest dawać więcej srebra o przypisanej tej samej wartości, niż można tą samą wartość uzyskać mniejszą ilością. Także rok 32 przynosi drastyczną zmianę w tym przypadku. Monety Nike zostają wyławiane z obiegu, a te, które były w mennicy, zostają z powrotem wrzucone do tygla i przerobione na krążki do monet nowego wzoru. I ten los spotyka właśnie rocznik 32.
Jeżeli ktoś dłużej zajmuje się numizmatyką drugiej RP, to patrząc teraz na to zdjęcie, mimo że nie obracamy monety na drugą stronę, mimo że nie pokazujemy etykietki slabu, już wie, jaki to jest rocznik. Ponieważ moneta z rocznika 32 jest spektakularną monetą ogólnie, a jednocześnie jest jedną z Nike, która ma inny stempel rewersu. Czyli właśnie tej strony z postacią bogini. Są cechy, po których bez problemu można rozróżnić właśnie rocznik 32 od innych i one są tutaj doskonale widoczne. Więc potwierdzamy to, obracając monetę na drugą stronę. Proszę Państwa, jest to moneta z tego rocznika, który jest najbardziej magicznym, pożądanym, spektakularnym w przypadku polskich monet. I to jest bardzo charakterystyczna pozycja, która rozbudza wyobraźnię kolekcjonerów i początkujących, i zaawansowanych. I co więcej, jest to jedna z bardziej rozpoznawalnych chyba monet polskich, jako właśnie taka ta spektakularna, ta najbardziej cenna, pożądana. To jest coś w stylu amerykańskiej 20-dolarówki 1933 roku. Notabene w obu przypadkach uzasadnienie rzadkości jest to samo, czyli ostatni rocznik bicia, wycofanie z obiegu, nieliczne egzemplarze, które przeniknęły na rynek, cenne, poszukiwane, drogie. Przed nami moneta z rocznika 32, nie dość, że samo w ogóle jej pojawienie się już rozbudza emocje, to jeszcze tutaj mamy do czynienia z egzemplarzem, który jest jednym z ładniejszych egzemplarzy, jakie są znane na rynku. W moim przypadku jest to najładniejsza sztuka Nike 32, jaka trafiła do nas, do firmy, jaką mieliśmy przyjemność mieć i oferować Państwu. Proszę Państwa, bo mimo że ta moneta jest z ostatniego rocznika, mimo że nie była długo w obiegu, zazwyczaj egzemplarze, które się zdarzają, są dość zniszczone, aczkolwiek są to dość specyficzne zniszczenia. Często są to mocne obicia, korozja, ale jednocześnie to, że moneta była krótko w obiegu, spowodowało, że zachowało się charakterystyczne lustro w trudno dostępnych zakamarkach. I teraz, przekręcając leciutko tą monetę tutaj pod światłem, również mogą Państwo to zaobserwować. Proszę zobaczyć, co się dzieje między skrzydłami orła a jego brzuchem, jego szyją. Tam wyraźnie się świeci świeżość stempla. Moneta krótko była w obiegu, nie zdążyły tam w sposób naturalny powstać przetarcia. To samo mamy widoczne między nogami a ogonem. Zresztą podobnie możemy spróbować złapać kawałki z świecącego wyraźnie stempla na krawędziach reliefu. Proszę zobaczyć, jak ładnie tutaj się zapala poświata nad ręką Nike. Nad jej włosami z tyłu, przy głowie. Jakbyśmy zmienili lekko kąt, to samo byśmy zobaczyli nad skrzydłem i tak dalej. Dużo świeżości w zakamarkach. W tym przypadku relief piękny, no już wcześniej tu Państwu pokazywaliśmy, czyli prawie, prawie nieruszony, bez jakichś wytarć, ale i bez jakichś obić, uszkodzeń. Wygląda to naprawdę tutaj Imponująco i rewelacyjnie. Orzeł również świetny, natomiast jest jeden mankament tej monety. Taki, który powoduje, że no szkoda, bo monetę mamy praktycznie menniczą. Z małymi ilościami obiegu, a tutaj ktoś delikatnie wziął i sobie ją od przy obrzeżu lekko podrapał. To jest bardzo lekkie zadrapanie. To jest w zasadzie starcie patyny w tym miejscu. To nie jest jakieś, nie wiem, tarcie rylcem mocne, drapiące, ale niestety jednak jest. Proszę bardzo. Delikatniutkie, ale widoczne. I ten właśnie drobny defekt uzasadnia notę taką, jaką widzimy na opisie slabu, czyli mamy AU Details. Moneta o stanie zachowania about uncirculated, ale bez podanej oceny numerycznej ze względu właśnie na problem z surface hairlines, czyli właśnie na to, co tutaj widzimy, za to podrapanie w dolnej części. Proszę Państwa, jest to efekt nie mocno rzucający się w oczy, no to jest po prostu widoczne, ponieważ mamy do czynienia z monetą w wyraźnej patynie, brązowo-złotawej na całej powierzchni. Tu nagle mamy kawałek, gdzie ona jest starta i biała, ale nie szpeci to, a jednocześnie gdy patrzymy na resztę monety jako całokształt ją rozpatrujemy, naprawdę pozycja godna zdecydowanej uwagi i trudno w ogóle o Nike 32, a o ładniejszy egzemplarz będzie bardzo, bardzo trudno. Mimo że kręcę tą monetą tutaj na wszystkie strony, to jednak patrząc przez obiektyw kamery i tak nie widzę tego, co widzę wychylając się na chwilę nad kamerę i patrząc, jak ładnie tutaj gra lustereczko w zakamarkach, jak fajna, żywa i naturalna jest ta moneta. Naprawdę jeden z atrakcyjniejszych egzemplarzy, jaki można kupić. I w tej chwili jest to właśnie moneta, która jest przygotowywana do wystawienia na naszych aukcjach. Pojawi się niebawem, być może nawet jeszcze dziś. Szansa zdobycia magicznej, charakterystycznej, spektakularnej pozycji do zbioru. Zdecydowanie polecamy. Pocieszmy się jeszcze troszkę wyglądem tej monety. Fajna, naturalna patyna. Długo musiała leżeć w jednym środowisku, że tak ładnie zaszła. To jest taka patyna lekko tęczowa, brązowa, miejscami przechodząca w złote, pod kątem patrząc łapiąca zielonkawy, niebieskawy kolor. No można się nią tutaj długo delektować, przekręcając w rękach tę monetę.
I tutaj podobnie przy leciutkich przytarciach tych patynek, gdzie niegdzie, ale jednocześnie też możemy się delektować tym, jak ona się ładnie świeci, szczególnie między skrzydłami, między brzuchem orła. Data. Spójrzmy na to, co tutaj powoduje główne emocje, czyli 3-2 na końcu. Polecamy katalog pana Jerzego Chałupskiego jeszcze raz, ponieważ również po tej stronie pan Jerzy wyznaczył cechy charakterystyczne Nike 32, czyli m.in. inne ułożenie daty względem osi monety. Także jeśli ktoś chce mieć pewność, być samodzielnie specjalistą od rozpoznania Nike w warunkach, nie wiem, giełdowych czy aukcji zagranicznych, to też zdecydowanie ta lektura pomoże mu w tym temacie. Natomiast w przypadku tej monety my gwarantujemy w 100% jej i pełną oryginalność, i piękność stanu zachowania. Gwarancja nasza zresztą i w formie pisemnej będzie Państwu dostarczona razem z tą monetą. Tutaj nie ma absolutnie żadnego ryzyka. Natomiast zawsze warto być też samodzielnym ekspertem. Także chociażby patrząc teraz na te zdjęcia, ci, którzy już znają cechy charakterystyczne, od razu widzą, że mamy do czynienia z sztuką taka, jak być powinna. Już dawno powinienem zakończyć ten film, proszę Państwa, ale naprawdę sprawia mi dużą przyjemność kręcenie tej monety przed obiektywem i ciężko mi się tutaj z tym rozstać, bo no, rzadko się ma możliwość trzymania jednej z najrzadszych eksponatów polskiej numizmatyki i mam świadomość, że ta przyjemność dana jest nam na stosunkowo krótki czas, ponieważ lada chwila moneta zmieni właściciela i znajdzie się w nowych rękach, także jeszcze troszeczkę ja się nią tutaj pocieszę. Przy okazji być może jako substytut tego cieszenia się też dając to Państwu za pomocą tegoż właśnie filmiku. Super. Jeśli chodzi o drugą RP, zdecydowanie najrzadsza moneta. Tutaj nie ma po prostu wątpliwości w tym temacie. Można mówić, że konstytucja, no ale konstytucja jest nieobiegową pozycją. Poza tym konstytucja się co jakiś czas pojawia, daje się kupić. Można mówić, że 5 groszy 34 jest bardzo rzadki. Rzeczywiście jest unikalny w pięknym stanie, ale jednak w stanie obiegowym, słabym można je mieć. Czyli to już jest coś, co jest możliwe do zdobycia, bądź powiedzmy zamiennik trochę niższej jakości jest osiągalny. Natomiast Nike 32 jest nieosiągalna, bardzo trudno osiągalna w jakimkolwiek stanie, a już w stanie pięknym jest czymś, co jest naprawdę spektakularnym wydarzeniem. Proszę patrzeć, jak pięknie tutaj się łapie połysk chociażby u góry. Widać po prostu świeżość tej powierzchni, która nie zdążyła się zużyć obiegiem. A jednocześnie egzemplarz miał to szczęście, że przetrwał nie obijany i trzęsiony w worku z innymi monetami, niepouszkadzany. I również miał to szczęście, że nikt nie chciał go upiększać, czyli na przykład nikomu nie przeszkadzała ta patyna. Nie szorował monety, nie mył. No poza tym malutkim fragmentem tutaj na dole, który patrząc na całokształt naprawdę jest pomijalny i nie denerwuje. A poza tym, jeżeli ta moneta poleży odpowiednio długo, to znów w sposób naturalny patyna wróci na to miejsce, przynajmniej tak być powinno. I nie będzie ono raziło. Zobaczmy jeszcze tutaj sobie na relief orła. Już oglądaliśmy Nikę. Popatrzmy tutaj troszeczkę. Kolejne 2-3 minuty minęły, a ja z monetą się nie rozstaję, ale obiecuję, że to już naprawdę, naprawdę jest koniec tego filmu za chwileczkę. Proszę Państwa, moneta startuje od złotówki. Będzie na aukcji obecna 10 dni. Zapraszamy do obserwowania aktywnego albo i biernego, bo na pewno aukcja dostarczy wiele emocji, gdyż tutaj będą te emocje grały niewątpliwie. Zapraszamy. I mamy przyjemność niewątpliwą zaoferować Państwu jeden z najładniejszych egzemplarzy Nike, jaki jest dostępny na rynku kolekcjonerskim. Już teraz gratulacje dla przyszłego właściciela tej cudnej monety. Pozdrawiam.